Witam Was serdecznie na kanale z grzybami w Nowej Hucie po lesie. Dzisiaj mamy 26 września 2024 roku. Też godziny popołudniowe, też po pracy. Jestem może z 10 minut w lesie, a koszyk już prawie pełny małych, fajnych czubajek kań. Rosną naprawdę masowo. Patrzcie tutaj, te białe plamki to wszystko czubajki. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Wczoraj mnie deszcz z lasu tutaj wygonił, ale chyba się opłacało, bo podlało sporo i jest co zbierać. Biorę się za robotę i do zobaczenia później. Nie minęło 10 minut, a koszyk już pełny. Naprawdę, to jest nie do wiary, w jakich ilościach one się tutaj pojawiły. No są ich setki. Naprawdę setki. No przezorne zawsze ubezpieczone. Dobrze, że siatkę wziąłem, bo rośnie tych grzechotek naprawdę bardzo dużo. A oprócz tego są jeszcze podgrzybki, to o dziwo zdrowe. Trochę już ich jest w koszyku. Zbieramy dalej. Szkoda marnować czasu na nagrywki. Chyba połączę się dopiero jak wypełnię siatkę i kosz. Puszcza Niepołomicka ciągle zaskakuje. Prócz, tak jak wspomniałem, czubajek, podgrzybków, pierwszy raz spotkałem w puszczy krasnoborowika ceglastoporego i to dość dużych rozmiarów. Grzybka jadalnego nie ma siatki, na trzonie jest marmurek. Tak dla przypomnienia. Krasnoborowik ceglastopory. Mamy sosnę. Tu wysoko hen nie widać, ale jest czyreń sosnowy. Rzadki grzybek. Drugie stanowisko w Puszczy Niepołomickiej, na którym można zaobserwować tego stanowiska. Boże, tego grzyba. Drugie stanowisko, które ja kojarzę. A tutaj, no trochę się spóźniłem niestety.
Grzybek jadalny, ale niestety już zwłoki w tym stanie się już nie da go pozyskać, żeby zjeść. Siedzuń sosnowy, grzybek jadalny. W 14 roku zdjęty z ochrony. Często mylony z siedzuniem jodłowym, który jest jodłowym dębowym, który jest ciągle pod ochroną. Tego zbieramy, tak zwaną kozią brodę, a dębowego jodłowego zostawiamy w spokoju. Ktoś już tu przede mną był, znalazł sromotnika smrodliwego. No, daje po nosie przeokropnie. W postaci takiej teoretycznie jest niejadalny. W postaci jaja, które ktoś przeciął, można spożywać. Obiera się go z jednej skórki, z galarety, z drugiej skórki i zjada się ten taki szarozielonkawy miąższ. Smak takiej rzodkiewki, kalarepy. Na surowo można jeść, można usmażyć, sól, pieprz i jeść. Można nalewki zrobić zdrowotne z czarciego jaja, a z takiej postaci już niestety nie. Sromotnik smrodliwy. Fuj. Zaraz coś wam pokażę, tylko uda mi się, o ile uda mi się przejść przez ten dołek. Ła, i po kolana w błocie. Patrzcie, tutaj kaniucha rośnie. A tu kolejna nowość jadalna z Puszczy Niepołomickiej. Żółciak siarkowy po odpowiedniej obróbce cieplnej do jedzenia. Ten niestety już jest stary, łykowaty, do niczego się nie nadaje, jedynie do obserwacji. Młode są smaczne. Znaczy no, na temat gustów i guścików się nie dyskutuje. Mi smakuje, wielu znajomym smakuje, aczkolwiek są tacy, którym kurczak leśny, czyli żółciak siarkowy, najzwyklej, najnormalniej nie podszedł. Idziemy dalej, szukamy. Może się coś jeszcze ciekawego trafi. Pierwsza część kaniobrania za nami. Teraz sobie je posegreguję, pooddzielam trzony od kapeluszy, żeby w domu było mniej roboty. I jeszcze wejdę na chwilę, póki jasno. Wejdę na chwilę do lasu, zobaczyć, może coś jeszcze się znajdzie.
Podgrzybki, koźlarze, ceglak. Tyle czubajek. Tutaj ich trzony, selekcja zrobiona. Idziemy dalej. Klęska urodzaju, drugie wyjście, pół koszyka już pełne. Naprawdę tyle tych czubajek dzisiaj znalazłem, co nigdy w życiu. Czubajki kanie. No, dobry rok w tym roku jest chyba. Jak nic nie było, tak teraz jest tego. O, następne. Jest tego pełno. Nie ma co. Trzeba korzystać, zbierać i w słoiki wyrzucać. Nie da się kilku kroków przejść, żeby nie trafić. O, nie do wiary. Nie do wiary, ile tego jest. Wracając, jeszcze trafiłem takiego fajnego grzybka. Jest to, nie pamiętam dokładniej nazwy, ale łuskwiak ognisty, łuskwiak ogniowy. Ale bardzo ładny grzybek. Zaraz go pokażę wam od spodu. O, taki żółty gagatek. A tak w ramach ciekawostki. Ciemno już jest. Także też wybaczcie jakość, ale wszystko jest telefonem nagrywane. Idę już do auta, z wami się żegnam. Jeszcze zrobię nagrywkę, jak to wszystko, cały zbiór wygląda. Ile tego grzyba się dzisiaj znalazło. Co prawda nie liczyłem, ale są to setki sztuk pięknych kań. Także krótka nagrywka jeszcze spod auta będzie. A tymczasem zapraszam do subskrybowania, zapraszam na kanał Miejski Grzyby w Nowej Hucie i do zostawienia jakiegoś śladu tutaj. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć. Jestem już przy aucie i z tego zielonego koszyka patrzcie, jak zarodniki wysypały. Ile mnie nie było? Pół godziny i tyle zarodników czubajki poszło. I tak, mamy koszyk pełen kapeluszy samych.
Mamy koszyk podgrzybka, ceglaka, trzonów. No powiem szczerze, że jak na te kilka, 3 godziny w lesie, to jestem naprawdę mega zadowolony, zwłaszcza że już jest godzina grubo po czwartej, prawie 17. Dobra, pakuję się, przebieram, przebieram, pakuję. Z wami już się definitywnie na dzisiaj żegnam. Cóż więcej. Do zobaczenia. Cześć.